Księża, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, drodzy wolontariusze i koleżanko Istieno, bo myślę, że Ty jesteś tutaj największym przedstawicielem tego dzisiejszego zgromadzenia. Ten scenariusz, który został, myślę, uzgodniony i przygotowany przez Ciebie, jak najbardziej oddaje to, co się stało kilkadziesiąt wieków temu. Dzisiaj w tym rejonie toczy się wojna. Dzisiaj mamy to szczęście, że żyjemy w wolnym kraju, że możemy tą historię przybliżać wszystkim tym, którzy się spotykają razem, którzy rozmawiają razem, którzy dyskutują na różne tematy, a w oktawie Bożego Narodzenia mamy przyjemność spotkania się tutaj wspólnie i przeżyć poprzez przedstawienie dzieci i młodzieży z naszych szkół to, co było 2000 lat temu. Ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować Istienie, księdzu proboszczowi, księżom, wolontariuszom za to, że w tej oktawie przedświątecznej, przed świętami Bożego Narodzenia, kiedy przychodzi na świat Jezus Chrystus, mogliśmy się spotkać, że przygotowali te potrawy tutaj dla wszystkich tych, którzy tego na co dzień być może nie mają. Życzę Państwu, żeby ten dzisiejszy wieczór przeniósł się do Państwa domów na następny rok. Na następny rok, żebyśmy mogli wspólnie znów się spotkać i świętować. Życzę zdrowia, pomyślności, radości, Bożego błogosławieństwa na następny 2024 rok. Wszystkiego dobrego.